Jestem tak szczęśliwy, że zapłaciłem łącznie 499 tysięcy dolarów, by zamieszkać w tej ruderze w przytulnym osiedlu wartej najwyżej 4 dolary. I jak minął dzionek, kochani, witajcie w Hello Neighbor. Chwila, moment, podglądasz mnie. Znajdź sobie pracę! Ty złamany kawałku! O, panie Johnny Bravo bez... O, wystarczy spojrzeć na twojego wąsa. Czemu się na mnie gapisz? Ja się tobą nie interesuję! Weźmiemy drzemkę. Oczywiście w domu sąsiada. Uda się. Wow! Trzymaj się. Woo! I co teraz? O, przyniosłeś łopatę. Daj mi ją. Kop, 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 kop. Co to jest? Zaraz, miałem coś zrobić. Szybko na górę. Czemu ten typ hoduje rekina w domu? Gdzie jest auto? Jestem na twoim cholernym dachu i co mi zrobisz? Właśnie tak, patrz uważnie. Nie masz nade mną kontroli. A teraz lećmy wyżej. Uuu, czy to huśtawka? Ała! O? Jestem duchem, dziecino! Ta ogromna piwnica jest przekozacka. Wujku? Ale mam już dość. Jak tam? O, rany! On serio mnie nie widzi! Ach, pewnie trzyma tam trawkę. O, zajęte?